Cześć, witajcie na kanale Jest Taktycznie. Witam Was w kolejnym odcinku poświęconym grom planszowym Battle for Kursk, The Tiger Are Burning, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Po dość długiej przerwie nagrywamy. Mm, choroba, zresztą jak słychać, pewnie jeszcze troszeczkę jeszcze do końca nie odpuściła, ale, ale nie można już tak dłuż-, dłużej zaniedbywać tego, co się dzieje na froncie wschodnim. <clears throat> W związku z tym, że no, sił trochę brak, trochę jeszcze choróbsko męczy, troszeczkę prze-, mm, przemodelujemy sobie, e, to nagrywanie. Będę chciał w jednym odcinku upchać te pozostałe tury. Zobaczymy zresztą, jak to pójdzie, bo jak kojarzycie z poprzednich odcinków, no Niemcy już dosyć mocno zachwiani w sytuacji na, e, na froncie. Praktycznie lin-, front jest poprzerywany, front się chwieje. Będzie tu ciężko odtworzyć linię obrony. E, zobaczymy, będziemy próbować. E, mamy trzecią turę. E, choć tak naprawdę jest to tura już dosyć, e, dosyć, dosyć późniejsza niż trzecia, bo były tu, pamiętacie, tury A, B, C i D. Trzecia tura. Niemcy już nie mogą sobie pozwolić na to, żeby zrobić engage, e, ponieważ no, muszą troszeczkę odtworzyć swoje jednostki. Swoje siły muszą się wycofać, przepozycjonować i spróbować utworzyć jakąś zwartą linię obrony. W związku z tym, e, zrobią sobie, e, reposition, a Rosjanie cały czas cisną engage. Oni sobie mogą na to pozwolić, mają jeszcze dosyć spore rezerwy. Dobra, postawy mamy, e, wybrane. Zaczynają Niemcy. Postawa, e, reposition to powoduje, że gramy tylko, e, rundę uzupełnień i Niemcy otrzymują w trzeciej turze dwa uzupełnienia piechoty, jedno uzupełnienie pancerne. Nic nie muszą oddawać. W związku z tym dwa piechoty. I tak. Pierwszy piechoty tutaj. Drugi piechoty punkt weźmiemy sobie tutaj. <clears throat> I jeden pancerny weźmiemy sobie, dajmy na to tutaj. To są uzupełnienia. E, ruchu pancernego i ruchu kolejowego piechoty nie ma w, e, reposition, nie ma walki i jest faza zwykłego ruchu. To sobie zrobię już poza nagraniem i połączymy się już na dalszy etap rozgrywki.
Tak wygląda sytuacja po aktywacji, po całej aktywacji w sumie e, niemieckiej. Niemcy próbują się wycofać za Dniepr. E, tutaj ustawiają linię obrony na Desnie. No ale e, nie wszyscy mogą się wycofać. Tutaj odcięty e, trzynasty korpus, tutaj e, <clears throat> drugi, <clears throat> drugi S S. No mógł tylko ruszyć się o jeden heks, <clears throat> bo wszędzie są, e, wszędzie są strefy kontroli. Charków oddajemy bez walki, chociaż z drugiej strony zostaniemy tutaj jednak. Grupa Kempfa będzie bronić się do ostatniego żołnierza. Miasto twierdza Charków. Raczej <laughs> ciężko będzie, żebyśmy przyszli tutaj z odsieczą. Tak jak mówiłem, jest trzeci sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, więc letnie walki o Charków <clears throat> i może być naprawdę ciężko go utrzymać. Właściwie to raczej na pewno go nie utrzymamy. No i tutaj wycofujemy się też za Dniepr na Zaporoże. Tutaj jednostki jeszcze przesłaniają odwrót pięćdziesiątego siódmego Korpusu Pancernego, żeby, no, próbujemy go uratować, próbujemy uratować w ogóle co się da. No ale i tak to mówię wygląda. Teraz gracz rosyjski mają engage, więc ma wszystkie fazy dostępne i Rosjanie otrzymują dwa żetony ofensyw. Otrzymują pięć piechoty, trzy pancerne, ale jako że mają engage, to mają trzy piechoty i jeden pancerny. Później będą mieli ruch kolejowy piechoty i ruch pancerny zwykły, walka i na walki się połączymy. I tak sobie to zrobimy. Także Rosjanie teraz wprowadzą na mapę trzy jednostki uzupełnień piechoty, jedno, jedno uzupełnienie pancerne. Potem wykonają ruch kolejowy, czyli liniami kolejowymi będą mogli przewozić piechotę oraz wykonać zwykły ruch wojskami pancernymi. Jest pogoda czysta, więc normalnie ruszają się o zakres swoich, swoich możliwości i potem e, przygotujemy się bitwy i na bitwy się połączymy. I tak wygląda sytuacja po aktywacji, sytuacja po aktywacji e, do ruchu wojsk sowieckich i teraz będziemy się przygotowywać do bitew tutaj. <coughs> Jeżeli ten atak wyjdzie, a istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że wyjdzie, to droga na Kijów staje otworem. Myślę, że Niemcom będzie się tutaj po tej turze już ciężko, ciężko y, odkręcić. Nawet nie wiem, czy będzie sens grania y, dalszego. W tą grę Niemcami nie wiem, jak wygrać. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, jak się nimi utrzymać. Może ktoś znajdzie rozwiązanie. Ja go chyba, ja, u mnie chyba to będzie ciężkie do zobaczenia. No ale okej. Analiza bitw, przygotowanie do bitew i zaraz się łączymy już na same walki.
<clears throat> No i tak wygląda sytuacja już po przygotowaniu wszystkich bitew. I tak. Gdzie sobie zaczniemy? Zaczniemy sobie może na razie od lewej tutaj. Trzy radzieckie armie atakują jeden samotny korpus niemiecki. Atak na cztery do jednego, cztery do jednego i jeden D R. I teraz tak. Wycofanie się tutaj da mi jeden step. Czy mi się opłaca zrobić tutaj exchange? Nie opłaca mi się, bo bym stracił całkowicie jednostkę, więc wycofuję się przez strefę kontroli w ten sposób. A tu wchodzą Sowieci. Dobra, teraz atakujemy sobie Smoleńsk na dwa do jednego. Ryzykowny atak, ale może się uda. Dobrze policzyłem? Tak, trzy do jednego i za miasto dwa do jednego. dwa do jednego, pięć, exchange, czyli tutaj czwóreczka spada, ginie. Czy my to możemy jakoś przerobić w mieście? Nie. Moglibyśmy D R przerobić. Ginie. My musimy cztery punkty straty ponieść, więc ponosimy i wchodzimy tutaj. Także Smoleńsk zdobyty. I to jest V P I K na zero. E, dobra. Atak na pięć do jednego. Dwie armie pancerne wsparte sześćdziesiątą ósmą Armią Piechoty atakują trzydziesty dziewiąty Korpus Pancerny. cztery do jednego, pięć do jednego i cztery. D R L, czyli tutaj nie ma szans, żeby to przetrwało. Musi się wycofać, ponieść stratę, także giną. I sobie wejdziemy tutaj w ten sposób. Kolejny atak tutaj na jeden do jednego. Taki dosyć ryzykowny, ale niewiele Rosjanie mają do stracenia. jeden do jednego, pięć D R. <coughs> Nie mogą tego konwertować na żaden inny, więc muszą uciekać przez wrogą strefę kontroli. I tak to wygląda. <clears throat> A my nie wchodzimy tutaj. Inaczej, nie w tą stronę. Stali tutaj, więc tutaj jeden step loss i tutaj ucieczka.
A tak tutaj na jeden do jednego. Dwie armie pancerne osłabione, plus armia piechoty. jeden do jednego pięć D R. Możemy przerobić to na exchange, ale to sobie tego nie robimy, chociaż e, tak, i tak stracimy jeden punkt, bo musimy we wrogą strefę kontroli, bo nie możemy robić overstacka. A gdybyśmy zrobili exchange, to byśmy się sflipowali i wycofali i zginęli. Czyli w ten sposób i Sowieci wchodzą głębiej. A tak tutaj na trzy do jednego. trzy do jednego, cztery exchange, czyli tutaj dwójeczka ginie, ale jest to tyle dobra wiadomość, że ci muszą dwójkę ponieść, a mają szósteczkę, więc cztery nad, ale ładnie się obronili w tym sensie, że z honorem zginęli, co nie uratuje nam Briańska, chociaż może uratuje. Uratuje nam Briańsk. To był atak obliczony na to, żeby w sposób łatwy zdobyć Briańsk. W sumie niepotrzebnie atakowałem najpierw tutaj, mogłem najpierw tutaj zaatakować na cztery do jednego, bo teraz ci mają się gdzie wycofać, no ale wojna to, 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 to błędy, to gra błędów. cztery do jednego, kto popełnia mniej, ten wygrywa. D R L. Czyli tak, obrońca musi ponieść stratę, co go od razu z automatu eliminuje. Tylko możemy D R zamienić na stratę, ale tutaj było D R L, więc, więc wchodzimy sobie w ten sposób i mamy temat zamknięty. Tutaj atak na dwa do jednego. Woroneski front w natarciu. Exchange ginie. Ten musi ponieść cztery, ponosi, czemu nie? I nawet se wejdzie tutaj. <coughs> A, i tu nie policzyłem ataku. To będzie dwadzieścia cztery. To będzie max sześć do jednego. Od razu sobie trzaśniemy. <laughs> Defender Eliminate. Tutaj grupa operacyjna Kempfa po prostu nawet nie pierdnęła. I Rosjanie wchodzą tutaj. Aha, tam orzeł zajęty, czyli też punkt zwycięstwa maszeruje w górę. Idziemy dalej. Atak tutaj na trzy do jednego. S S Mani bronią się w okrążeniu. trzy do jednego, sześć. D R L. Niewiele to pomogło. Strata. Wycofanie się, giną. <clears throat> A my to sobie zrobimy po prostu taki adwansik.
Charków nieatakowany. Tutaj atak na trzy do jednego. Obchodzimy Dniepropietrowsk. trzy do jednego, dwa D R. Wycofanko. I sobie wejdziemy tutaj. I ostatni atak tutaj na dwa do jednego. pięć. Exchange. Giną. My musimy zaabsorbować cztery, więc zaabsorbujemy z piechoty. I to tyle. I zrobimy sobie teraz ruch Sowietami i zobaczymy, jak wygląda sytuacja na mapie, czy ta walka będzie miała jeszcze jakikolwiek sens. <clears throat> I tak wygląda sytuacja po aktywacji rosyjskiej do ruchu. Rosjanie opanowali Smoleńsk, Orzeł, Kijów. W tym momencie punktacja jest na plus dwa dla Rosjan, więc żeby zwyciężyć, muszą zdobyć jeszcze pięć punktów zwycięstwa. Zdobędą jeden na pewno za większą, większe straty jednostek niemieckich, więc cztery miasta mają do opanowania. Myślę, że zrobią to bez problemu. Aha, jeszcze Witebsk. No właśnie, coś mi tak było za mało. Witebsk też jest już w rękach rosyjskich, chociaż Witebsk być może jeszcze można by było odbić. I to są trzy punkty zwycięstwa, będzie czwarty za straty. Więc zdobycie Briańska, Stalino, Dniepropie-, Zaporoża na przykład, to już im daje Rosjanom zwycięstwo. <coughs> Zwycięstwo operacyjne. Ale spróbujemy pójść po więcej. Tak wygląda koniec tury trzeciej. Lecimy na turę czwartą i analiza. Jaką postawę wybiorą Niemcy? Myślę, że jedynym logicznym rozwiązaniem będzie wybranie reposition, a po stronie Rosjan cały czas engage, cały czas agresywnie. Więc postawy mamy wybrane i tak. Niemcy otrzymują jeden żeton ofensywy. Otrzymują trzy umocnienia piechoty i dwa pancerne. I tyle mogą wprowadzić na mapę. I teraz sobie pomyślimy, jak to wszystko zorganizować, gdzie to wszystko wprowadzić. Ok, jako że jest tura czwarta, Niemcy ukończyli budowę linii Pantery. Linia Pantery to są umocnienia, które ciągną się tutaj i mamy je też tutaj. Nie za wiele to Niemcom pomoże, ale zawsze. Oddziały, które się zostały zorganizowane, to trzydziesty piąty Korpus Piechoty, wschodzący w skład drugiej pancernej. No i nasze S S wraca i tutaj piechota z siódmego Korpusu, odtworzone oddziały. One wychodzą tędy jako posiłki, jako uzupełnienia na zachodnim skraju mapy. Nie mogą wejść we wrogiej strefie kontroli. To jest miasto, które zostało zdobyte, ale <clears throat> miasto jako takie strefy kontroli nie ma.
Więc Niemcy zrobią trochę małego psikusa i odbiją Kijów właśnie w ten sposób. Nie pomyślałem tutaj, ale nie pomyślałem tam też grając Niemcami, więc liczba błędów się w jakiś tam sposób wyrównała. Tyle jeśli chodzi o fazę uzupełnień. I teraz Niemcy mają jeszcze fazę ruchu, ponieważ faza ruchu pancernego i ruchu kolejowego piechoty nie zachodzi w reposition tak samo jak faza walki, więc teraz ruchy i później będą działać już Rosjanie. I tak wygląda sytuacja po ruchu niemieckim. Kijów odbity przez S S. No i czekamy, czekamy teraz na Rosjan. Tutaj odskoczyliśmy od Desny. Z jakiego powodu? Ano z takiego, że tu nam daje tylko przesunięcie o jedną kolumnę, jeżeli wszystkie jednostki atakują. Natomiast yy, yy, obrona na bagnach nie daje nam nic. Natomiast jednostki, które atakują z bagien, atakują tylko połową siły, więc jeżeli Rosjanie tutaj wejdą, to będą atakowali <coughs> tylko połową swoich sił. Uznałem, że to mi się bardziej opłaca, więc tutaj się wycofaliśmy. No i zobaczymy, co na to Rosjanie. Tak wygląda sytuacja po, na koniec niemieckiej aktywacji. Aktywacja była reposition. Jesteśmy tutaj już prawie wszyscy wycofani za Dniepr. Oddajemy miasta. Za chwilę padnie Charków, no ale zobaczymy, jak to się rozegra. Dobra, Rosjanie. Rosjanie mają engage. Nie dostają żadnych żetonów ofensywy, ale mają ich dwa, więc na, <coughs> na spokojnie. Mają cztery uzupełnienia piechoty, dwa pancerne, w związku z tym, że mają engage, odejmują dwa od każdego i mają, czyli mają tylko do uzupełnienia dwa, dwie jednostki piechoty. No i sobie teraz przemyślimy, gdzie je sobie aktywować. Weźmiemy sobie tą i tą oczywiście. I tak. Tych na pewno na skraju mapy. Tutaj. A tych damy do orła nie możemy. Damy do tuły. Chociaż Niemcy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. My mamy pięć, znaczy Rosjanie mają pięć. Jak to odłożymy, będzie sześć, ale myślę, że <coughs> zadamy im teraz jakieś straty. W związku z tym sobie może zreaktywujemy.
tą jednostkę. Chociaż, no dobra, niech będzie ta. Okej. W Witebsku. Takie będą uzupełnienia. Dobra, później mamy Armor i Train. To już sobie zrobimy poza nagraniem, bo potem i przygotujemy sobie od razu bitwy i zobaczymy, jak się rozegrają bitwy w turze czwartej. Tak wygląda sytuacja po aktywacji do ruchu kolejowego piechoty, ruchu pancernego i przygotowane bitwy. I zobaczcie, Rosjanie będą forsować, <clears throat> forsować Dniepr w rejonie Kremenczuka i tu będą próbowali się przebić. Ale zanim to, idziemy tutaj pod Witebsk. Pierwszy atak na sześć do jednego, max sześć do jednego, sześć. Obrońca jest wyeliminowany. Nie było szans tam się obronić przed czymkolwiek i robimy sobie w ten sposób adwansik. Atak na cztery do jednego. Dożynki dwa D R. I tutaj Niemcy przetrwają, bo zrobią raz, strata i dwa tutaj i przetrwali. Ale my tutaj możemy wejść w ten sposób. <coughs> Dobra. Idziemy atak-, dalej. Te trzy jednostki atakują tutaj na dwa do jednego. trzy na dwa do jednego to jest D R. I tu niestety prawdopodobnie Niemcy nie przetrwają, bo tu mają pierwszą stratę i tu mają drugą stratę. I my sobie zrobimy wejście tutaj w ten sposób. Ok. Teraz tak, te dwie atakują tutaj na trzy do jednego. trzy na trzy do jednego, D R, to samo giną. Niemcy są tutaj tak przeskrzydleni, że praktycznie przy każdym rozwiązaniu nie mają szans na przetrwanie. I tu dopinamy ich tak. Eee, teraz tak, tu na trzy do jednego. pięć na trzy do jednego to jest exchange, czyli Sześć punktów siły musimy zaabsorbować. I to będzie bolało, bo będzie tak. Tu będą cztery. I w sumie drugie cztery też da. Nie wiem, czy tak można. Dobra, to wezmę z tej. A ta musi się wycofać dwa. Może iść tylko tutaj, ale to jest w strefie, więc ginie. I adwansik sobie zrobimy. Czyli już orzeł wyczyszczony. Niemców niet. Atak tutaj na trzy do jednego. Samotny niemiecki żagiel. trzy do jednego i jeden D R. Jesteśmy w umocnieniach, ale rosyjskich, więc to nam nic nie daje. Wszędzie, gdzie byśmy się wycofali, są strefy kontroli podwójne, więc w sensie podwójne takie, że tutaj jedna strata i tutaj druga strata ginie, jedna strata druga, jedna druga i tak dalej, i tak dalej. Także w ten sposób jednostka jest niszczona. I my sobie tu zaadwansujemy. Oj, nie tak. Atak na pięć do jednego tutaj. Bitwa o Charków. pięć do jednego, pięć. Obrońca jest eliminowany. Nawet Niemcy nie zabrali nikogo ze sobą. I sobie wejdziemy tutaj, na przykład tymi. I Charków zdobyty. I punkcik zwycięstwa idzie. <coughs> Idzie na konto Rosjan. Tu atak na cztery do jednego, nie rozpatrzyliśmy jeszcze. cztery do jednego, jeden D R. I tutaj Niemcy czmychną. Zrobią sobie raz, dwa. My sobie zjedziemy tutaj. Bitwa o Kijów. trzy do jednego, jeden D R. I tu Niemcy też przetrwają. Co prawda Kijów stracą, ale przetrwają. Sowietom chwilę zajęło tutaj. Kolejny punkcik. No i najważniejsza bitwa, forsowanie Dniepru trzy do jednego. trzy do jednego i cztery. Exchange. No to Niemcy giną. Rosjanie muszą dostać pięć. I to spełnią tu. A ci mogą wjechać tutaj. A jedną ofensywkę Rosjanom muszę expanded dać. No i się przebili, sforsowali.
Niedobrze. Bardzo, bardzo niedobrze. Dobra. Tyle jeżeli chodzi o walki. W tym momencie cztery punkty zwycięstwa dla Rosjan. <coughs> Tak, raz, dwa, trzy, cztery, piąty minus jeden za ofensywę udaną. To jest cztery, a i jeszcze Stalino. To będzie tak. Chyba teraz się zgadza wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, minus jeden, pięć. Czyli brakuje dwóch lub czterech do całkowitego zwycięstwa. Nie jest to nie do zrobienia, no ale spróbują, <coughs> Niemcy spróbują jeszcze troszeczkę powalczyć. Próbuję, spróbujemy utrzymać Homel. Spróbujemy utrzymać Dniepropietrowsk, Zaporoże będzie raczej ciężko, Odessę. Jeszcze parę punktów oporu spróbujemy tutaj zrobić. Czy nam się to uda? Zobaczymy. Tutaj sobie skończymy ten odcinek. Tak jak mówiłem, no trochę choróbsko męczy, ale spróbujemy tą serię dograć do końca, bo potem czekają na nas też bardzo piękne, fascynujące tytuły, które płyną szeroką rzeką i będziemy je ogrywać na kanale. Za ten odcinek dziękuję, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Na razie, pa!